Witam Was, kochani, 4 lipca w piątek, przed weekendem. Myślę, że wszyscy chcą tak zwanie odpocząć i wielu z Was już wychodzi i układa się w ten piątek, piąteczek, piątunio. Ewidentnie, nie wiem jak dla Was, ale czuć tak jakby tą energię, że mamy jakieś plany, plany polepszenia czegoś, tak? To już nawet bez kart czuć, tak? Czwartego. To są plany takie, mówię, aha, muszę się zaopatrzyć w to, w to i w tamto, bo jest to wszystko to, co jest Wam potrzebne i co chciałoby się powiedzieć, warto zadbać o to, co nie wiem, bo spinacz będzie Wam do czegoś potrzebny, bo zszywacz będzie Wam do czegoś potrzebny. O coś użytecznego, ale jakby dzisiaj, w dzisiejszych czasach jakby nie do końca używanego. I trudno mi powiedzieć, co to jest, tak? Więc musicie, tak jakby rozejrzyjcie się też tak jakby w tym. Uważajcie też z tym wszystkim w dzisiejszym tak jakby dniu, że czasami, żeby czegoś źle nie zrozumieć. My bardzo mocno przerabiamy teraz swoje ego albo to, że czegoś nie rozumiemy, czy czegoś nie wiemy, więc generalnie nie nadrabiajcie. Czasami używa się starych pojęć jakichś, tak, czy jakiegoś przykładów, tak, czy też po prostu jakichś sprzętów, które inaczej mogą być nazywane. I znowu było już do przerobienia tak jakby ta energia w tamtym miesiącu, chyba dwa razy podobna energia była, coś jak umiejętność reagowania na coś śmiechem, tak, czyli uwaga przed ośmieszeniem się. No najgorsze jest to, kiedy energie ośmieszania są i my ośmieszymy kogoś, tak? Zwłaszcza niechcący, zwłaszcza kogoś ważnego, zwłaszcza szefa, tak? Albo zrobimy coś takiego, to jest takie różne dziwne sytuacje w ogóle ostatnimi czasy, czyli zastawi się niechcący samochód szefa, tak? Albo prezesa, bo nie wiemy, że to jest ten prezesa wóz. Wiemy, którym on zawsze przyjeżdża, on dzisiaj przyjechał sobie innym, tak? O, i zastawiamy mu tak, że on nie da rady wejść. Świadczymy wtedy coś o sobie. To są te ważne energie, dlatego, że my mamy się czegoś nauczyć, takiego lżejszego podejścia do siebie. I to jest tak, to już jakby, zobaczcie, już trwa, gdzieś chyba to było od połowy chyba czerwca i teraz znowu tutaj się pojawia dzisiaj ta energia piątkowa, żeby później z tym nie zostać. A jeżeli dzisiaj tak zwanie wydarzy Wam się coś takiego niesamowitego, idźcie dzisiaj to załatwcie, bo zmarnujecie sobie weekend, ta energia będzie Was po prostu jakby drążyła. Czyli po prostu idźcie, przeproście, nawet jak strzelicie jakąś totalną po prostu tak zwanie nie gafę. Zwłaszcza uważajcie na to, kiedy spotkacie osoby tak zwanie nowe. Wszystko to, co dla Was jest nowe, a dla innych w jakiś tam sposób oczywiste. O. Chciało się jeszcze coś powiedzieć, ale boję się, że tylko namieszam. Więc zobaczmy, co pokażą nam karty Druid Tarot. Bardzo duże, bardzo trudno się nimi tasuje. I zobaczmy, co mi tutaj zostało. <laughs> Kapłanka, czyli umiejętność ugotowania z tego, co macie, tak? Prosta. No dobrze.
I zobaczymy. Sąd Boży i czwóreczka kielichowa. Czwóreczka kielichowa w tej talii bardzo specyficzna, tak? A z drugiej strony bardzo klasyczna, ponieważ czwórka kielichowa zawsze nad czymś po prostu myślimy. Głównie wydaje się, że to są fanaberie, ale czasami trzeba nieźle się nagłówkować, żeby coś przeczekać albo przyjąć coś i żeby wpaść na coś po prostu tak zwanie nowego. Ta 4 lipca, ta energia, tak? Potrzebuje dużego skupienia, myślenia tak zwanego nad sobą, precyzji pewnej, jednocześnie nie do końca jest to energia, która jest sprzyjająca w tak zwane piątki. Tak? Ponieważ to już mówię, to już my już jesteśmy jedną nogą w świecie i w czasie weekendowym, zwłaszcza teraz, kiedy są i wchodzimy też tak zwanie jeszcze w wakacje. Sąd Boży bardzo tutaj specyficzny sposób mówi, ktoś na ciebie czeka, ktoś coś przychodzi, tylko czy chcesz to przyjąć, czy ty to docenisz, tak? To jest wszystko to, co nowe przychodzi, niespodziewane, być może ze świata, z którego chcecie odejść, albo z którym nie chcecie mieć nic do czynienia, albo uważajcie, żeby też nie wejść w coś takiego, ale też nie osądzić innych, nie zaszufladkować, nie on jest stamtąd, to jest niedobry, a ona jest z takich. To nie jest po prostu tak zwanie dobrze. Ponieważ możecie spotkać na swojej drodze właśnie ludzi. Dlaczego wspomniałam o tym szefie, tak? Bo ten zastawienie tego samochodu to jest przykład po prostu tak zwanie z życia. Jest też ta sytuacja taka, która mówi o tym, że my kogoś oceniamy nie tak jak trzeba, nie umiemy dostrzec pewnej prawdy. A to jest też czas na ułożenie się w pewnej prawdzie o sobie, o swoich zwłaszcza też umiejętnościach, o swoim sposobie postępowania, o tym, kim tak naprawdę jesteśmy. Bo będzie masę różnych sytuacji, w których my będziemy tak zwanie się tak pokazywali i tak zwanie to jest też dzień tej energii. Tutaj właśnie tak się zastanawiałam, właśnie czy wczorajszej energetyce, czy w dzisiejszej. Idziemy w kierunku bardzo dużego klucza i już się to dzieje pomalutku, lojalnościowego. On będzie się dział być może po połowie lipca i od połowy lipca na sierpień, wrzesień i aż do końca roku energię pewnych lojalności, polegania na sobie, tak? Pewnej prawdzie. Do tego jest potrzebny osąd pewien, ale w zasadzie nie osąd, ocena, przeczucie, potrzeba serca, postępowanie tak jak należy, postępowanie troszkę jakby z wyższej półki etyczno-społecznej, tak? Uznanie to, co stoi za wami, tak? Jaka historia, jakie wsparcie, jakim trybem jesteście w danym mechanizmie życia. Sąd Boży, społeczność, grupa, tak? I to jest coś takiego, na przykład właśnie, że nie wiem, on pochodzi, Pani Agnieszko, ja pochodzę z rodziny prawniczej, tak? O, Pani Agnieszko, mój tato był sędzią, tak?
To jest tak jakby pewna grupa, pewien status, coś, co nas kształtuje, naszą świadomość, nasze postrzeganie świata. I to jest bardzo ważny temat. I tutaj mam wrażenie właśnie już ten początek tygodnia, słuchajcie, i ten piątek, że tu bardzo mocno przychodzi nam, czy umiemy odpowiednio zareagować w pewnej sytuacji, tak? Od kogo, czego się uczymy, tak? Czasami, słuchajcie, świadczy o nas też chociażby takie drobiazgi w ważnych sprawach, tak? Przypomina mi się sytuacja pana Vance'a, oglądałam ten film z jego biografii, tam podobno jest postrzępione bardzo mocno i warto książkę przeczytać, natomiast tam, gdzie on nie wiedział, jak się obsłużyć sztućcami i dzwonił do swojej żony czy dziewczyny jeszcze wtedy, tak? To jest tego typu sytuacja, tak? Ale nie chodzi o to, że ktoś źle, no bo wywodzi się z czegoś skądś, to zupełnie o coś innego chodzi. To jest o to, co nas po prostu tak zwanie kształtuje. Wejście w dumę tego. Mój dziadek, tak, był, Boże, kuśnierzem, tak? Osoba, która dzisiaj walczy, ja mówię, czego pani się wstydzi? To właśnie znaczy, że coś się w rodzie przerobiło, tak? Wiecie, kto to był kuśnierz? To jest energia z poprzednich dni, tak? To był stary właśnie zawód, tak? Tak jak za mną chodziło ostatnio kaletnictwo, tak? To jest też, to są stare zawody, stare umiejętności, które muszą wrócić, ale one wrócą jakby w innej opcji, w innej formie. One też nas kształtują, tak? O. I to jest właśnie, zmieniają naszą świadomość, oswajają też nawet chociażby z pewnymi zapachami, z sposobem postępowania. I tutaj my mamy nauczyć się, jak dzisiaj pamiętam, to jest tak ważne, słuchajcie, gdzie moja bardzo dobra koleżanka, która jest doktorem już w tej chwili po habilitacji, zapewne może już i wyżej, ponieważ była moja klientka, z którą wiele, wiele lat żeśmy współpracowali, nasze drogi po prostu się rozeszły w pozytywnej opcji akurat. I co tam się po prostu jakby stało. I ona nie, u nas na Podlasiu mówi się, że ktoś gada po chachłacku tak zwanie, tak? Czyli są bardzo tak dużo takich, co wioska to dialekt. I czyli po naszemu też, tak? Jest nawet taki youtuber, który przywodzi. I ona się nigdy nie wstydziła tego, że ona mówiła tym językiem, że ona wywodzi się ze wsi. Wręcz sobie poczytywała, że jej rodzice, często wspominała, są bardzo porządnymi ludźmi, tak? Że to są ludzie bardzo, no, tacy, no, specyficzni. Ona nigdy nie była lepszą, nigdy się nie wstydziła też, tak? Tego, że jakiejś takiej reprezentacji własnego aspektu życia, tak? Czy to zawodowego, tak? Bo ktoś, tak jak wspominałam, zobaczcie, czy jesteście wdzięczni, czy identyfikujecie z czymś, albo kim jesteście, tak? Bo ktoś też tak, i trzeba umieć na to zareagować, tak? No, mój wujek tutaj był prokuratorem, tak? Który przyjechał z dalekich po prostu tak zwanie stron.
Był bardzo ważną oficjelą tutaj. No i cóż, dla mnie to był mój wujek kochany, tak? Mamy prawo tak zwanie kochać naszych ojców, naszych braci, nie wstydzić się swoich przodków. Jednocześnie trzeba mieć w różnych sytuacjach je rozumieć. Bardzo specyficzne tematy mogą się. Uważajcie, żeby się nie kłócić, nie sprzeczać, żeby się nie walczyć też, jeśli chodzi, słuchajcie, o politykę w dzisiejszych po prostu jakby czasach, bo to jeszcze jest inna bajka i nie warto. I to nie jest ta energia dyskusji w tym temacie. Nie wiem, co jeszcze mogłam tutaj powiedzieć, bo to będzie bardzo, bardzo ważny dzień. Jeżeli wymyśli się coś albo chcemy czegoś, tak, i przy sądzie Bożym, tak, przyjąć coś nowego, bardzo dużą zmianę, albo zaszczepić ją w rodzie, tak, można stać się dużym outsiderem, albo w jakiejś grupie znajomych czy przyjaciół, to jest wielka rzecz. Życzę wszystkim powodzenia w tym dniu. Trzymajcie się, mimo że jest piątek i właśnie można podejść tak lekko, za lekko, a z drugiej strony relatywnie właśnie, a może dobrze, że za lekko. Tak? Tak samo jak są członkowie jednej grupy i mają różne podejście do różnych sytuacji. Myślę, że na różne jeszcze sposoby inne możecie doświadczyć tego zjawiska, jak to przyjąć i kim ja jestem w tym. I czego ja tak naprawdę chcę, czy ja mogę tego chcieć. Ja wiem, że możemy wszystko chcieć i wszystkim, ale to nie jest do końca tak. Nie ma co się po prostu jakby szczypać. Mogę sobie chcieć dzisiaj być lekarzem, tak? O, ale co z tego, tak? Kiedy trzeba jawnie poznać pewne warunki. Tak? Na dzisiaj, na tu i teraz. Co jest w moim zasięgu, o czym mogę marzyć i myśleć, ale nie marnując, przepraszam uprzejmie, pewnych energii. Kłaniam się pięknie, przepraszam, że być może trochę za długo. Uważajcie też na swoje dzieci, tak? Bo jak często potem zmieniają na przykład studia, tak? Czy jakiś kierunek, wymyślą coś, tak? Bo wczoraj się kłóciliście też, tak? Czy mieliście inne zdania, a dzisiaj wymyślą coś i generalnie wiecie, że to nie do końca jest zgodne z ich możliwością, to trzeba zobaczyć, co zrobić. Pozwólcie im, tak? Popełnić tak jakby ten błąd, albo uświadomcie, że ten błąd będzie kosztował rok czy dwa, bo też nigdy nie jest tak, że coś ginie. Jeszcze na tym poziomie można sobie dać rok spokoju albo właśnie postudiować coś innego, przygotowując się do innego kierunku. Lepiej to niż w ogóle nic. Kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem, czyli jutro. Pa, pa.